Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam znowu w Koszarach Tradingu, gdzie pomówimy sobie o obecnej sytuacji rynkowej, podsumujemy sobie to, co wydarzyło się w ciągu ostatniej doby, no a działo się naprawdę sporo. No i po raz kolejny możemy powiedzieć, że doświadczyliśmy czegoś zupełnie historycznego, coś, co pewnie przejdzie właśnie gdzieś tam na karty historii przyszłości, no bo to, co dzieje się w tej chwili na rynkach finansowych, jest naprawdę sytuacją bezprecedensową i myślę, że warto po prostu zdawać sobie z tego sprawę, jak bardzo jest to właśnie bezprecedensowe. A więc zacznijmy oczywiście od tego, co wydarzyło się wczoraj, co było tutaj tą kluczową sprawą, tak? A więc zaczęło się właśnie od tego, że Donald Trump wrzucił na swoją tutaj platformę Truth Social post odnośnie tego, że to jest świetny czas na kupowanie, tak? No i tutaj większość osób prawdopodobnie, podobnie jak też i ja, nawet tutaj nie wzięła tego za bardzo pod uwagę, ponieważ no biorąc pod uwagę to, w jakim byliśmy miejscu w ostatnim czasie, jak było już źle i wydawało się, że będzie jeszcze gorzej, ponieważ przypominam, że w tym czasie to było krótko po tym, jak Stany nałożyły taryfy na Chiny wynoszące już około tam 105%, więc to było naprawdę coś już grubego. Więc myślę, że mało osób w ogóle wzięło pod uwagę to, o czym pisze Donald Trump. No okazało się właśnie, że był to po prostu świetny call, tak? Jakby świetny sygnał, ponieważ no kilka godzin później właśnie Donald Trump ogłosił na swojej platformie, że w związku z tym, że jest tak dużo krajów, które chcą z nim negocjować, podpisać jakąś nową umowę i w ogóle, że on zawiesza właśnie taryfy na 90 dni na wszystkie kraje poza Chinami, które dalej gdzieś tam wiszą w powietrzu i to cały czas jest taki potencjalnie właśnie czarny łabędź, który może eskalować, więc też trzeba mieć to na uwadze. No ale generalnie sama informacja właśnie o tym, że te taryfy będą zawieszone, wystarczyła, abyśmy zaliczyli największe jednodniowe wzrost na rynku akcji od 2008 roku, czyli od roku, w którym mieliśmy jeden z największych kryzysów finansowych w ogóle w historii Wall Street, po którym właśnie nastąpiło takie duże odbicie. No i takiego odbicia nie widzieliśmy właśnie aż od tamtego czasu, dlatego właśnie mówię o tym, że to, co dzieje się w tej chwili, jest naprawdę czymś bez precedensu i jest to coś, co po prostu zapisze się na kartach historii. I trzeba zdawać sobie z tego sprawę, żeby też jakby nie blokować się na jakieś takie swoje przekonania co do tego, co może się wydarzyć, a co na pewno nie może się wydarzyć, tak? Ponieważ myślę, że wiele osób tak myśli, tak jak pewnie większość osób myślała, nie wiem, że Ether nie zejdzie poniżej 2000 dolarów czy 1500 dolarów. Tak samo w tej chwili mogą dziać się rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o wyceny różnych aktywów, które po prostu no, w tej chwili załóżmy, że większości osób w głowie się nie mieszczą, także trzeba mieć otwartą głowę w tej chwili i pamiętać właśnie o tym, jak to wszystko jest teraz właśnie wyjątkowe, jak ta cała sytuacja jest po prostu wyjątkowa i trzeba się w tym odnaleźć. Więc no jak widzimy, tutaj rynek akcji poszybował w górę, niektóre spółki, takie jak Nvidia, wzrosły więcej niż niektóre shitcoiny nawet na krypto. Więc to pokazuje, jak ten kapitał, który właśnie był w gotówce, który po prostu wyszedł z tego rynku, jak mocno czekał właśnie na jakiś sygnał od Trumpa, na jakąś po prostu tutaj informację, żeby na rynki móc wracać. Więc no w tej chwili wygląda na to, że tutaj sytuacja nam się trochę ustabilizowała. Tutaj właśnie widzimy, że S&P od tego dołka odbiło już o jakieś 12%, Tak? Tutaj jak sobie zajdziemy właśnie na dniówki, to możemy zauważyć, że ta wczorajsza dniówka zamknęła nam się na poziomie plus 10,5%, a jak popatrzymy sobie nawet na takiego Nasdaqa, to możemy zauważyć, że od tego dołka wczoraj do ATH zrobił on ponad 15%. Więc to jest wynik, którego naprawdę nie widzieliśmy przez ostatnie kilkanaście lat, także historia pisze się na naszych oczach. No i zobaczymy, jak to rozwinie się dalej, tak? Ponieważ trzeba mieć na uwadze to, że po tak dynamicznych wzrostach może przyjść jakieś po prostu odreagowanie. Niekoniecznie to musi być już dzisiaj, czy jutro, czy w tym tygodniu, ale gdzieś tam w perspektywie kolejnych, nie wiem, tygodnia, dwóch tygodni, takie odreagowanie myślę, że może się wydarzyć. No i tak jak widzimy, jeżeli chodzi o S&P, to nie zeszliśmy aż do tej tutaj linii 200-dniowej średniej kroczącej, tak jak właśnie mówiłem Wam w ostatnim filmie, że wielokrotnie gdzieś tam w historii właśnie cena respektowała tą linię, tak jak właśnie tutaj, tutaj, też w innych momentach w przeszłości. Teraz aż do tego miejsca nie doszliśmy. Ja sobie tutaj zaznaczyłem właśnie taki punkt, taką strefę, do której jakby założyłem, że możemy maksymalnie zejść podczas tej korekty, no ale póki co zakończyła się nam ona na poziomie około tych 20%, a więc była taka korekta, którą widzieliśmy wielokrotnie gdzieś tam w ciągu ostatnich lat, czyli właśnie takie 20% i potem odbicie do góry. Zobaczymy, jak ta cena zachowa się dzisiaj też po otworzeniu się giełdy. No i też oczywiście, jakie będą odczyty dzisiaj inflacji CPI w Stanach, ponieważ to jest takie kluczowe wydarzenie, które będzie miało miejsce dzisiaj. Jeżeli te wyniki okażą się być takie, jak są przewidywane, a przewidywane tutaj jest 2,5%, no to też może dać to jeszcze więcej paliwa dla rynków. Z kolei jeżeli okażą się gorsze od oczekiwanych, no to rynek może gdzieś tam właśnie lekko nam spadać, ale myślę, że w tej chwili, oczywiście jeżeli Trump znowu czegoś nie wymyśli i nagle nie zmieni swojej narracji, tak, czyli tak jak wczoraj zawiesił te taryfy, no to równie dobrze może w ciągu kolejnych dni powiedzieć, że jednak nie, jak się wkurzy i jakby wszystko to może znowu nam spadać, także no w tej chwili poziom nieprzewidywalności tego, co może się wydarzyć dalej na rynku, jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki. No i trzeba sobie właśnie zdawać sprawę z tego, że no jeżeli jednym tweetem Donald Trump był w stanie wywołać tak historyczne wzrosty, to równie dobrze kolejnymi tweetami może to wszystko nam zwalić, co już też robił gdzieś tam w przeszłości, tak, najpierw pompując rynek, potem sprawiając, że spadał, przy okazji gdzieś tam jego środowisko shortowało, longowało, więc teraz też najprawdopodobniej tak samo było. No ale dla nas najbardziej istotne jest to, że póki co tutaj odżyliśmy, że rynek złapał trochę wiatru w żagle, Bitcoin odbił powyżej poziomu 80 tysięcy, jesteśmy teraz na poziomie około 81 700, zobaczymy, jak ta cena zachowa się też dzisiaj właśnie w związku z tą inflacją CPI oraz także jak przede wszystkim dalej rozwinie się tutaj sytuacja na linii po prostu Pekin-Waszyngton, tak, czyli po prostu Chiny i USA, Czy się w końcu dogadają? Tutaj Trump właśnie mówi o tym, że prawdopodobnie będzie rozmawiał z prezydentem Chin. No i jeżeli oni się też dogadają, jeżeli ustalą jakieś konkretne rzeczy i ta niepewność też zniknie na tej właśnie linii, no to to też może dać takiego dodatkowego boosta dla rynków finansowych. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach, jak szybko się dogadają i czy w ogóle się dogadają, czy przypadkiem nie będzie jakiejś tam kolejnej eskalacji, no bo w tej chwili te cła, które są nałożone właśnie na Chiny, są no po prostu bardzo, bardzo duże. No też pojawia się właśnie pytanie, dlaczego Trump taką decyzję podjął, ponieważ no, oficjalnie mówi o tym, że właśnie było tyle krajów, które starają się z nimi dogadać, że po prostu musieli to zrobić, ale tutaj jakby większość osób uważa, że w tle tego wszystkiego głównym powodem był właśnie rynek obligacji w USA, który w ciągu ostatnich dni także bardzo mocno wzrósł. Jak spojrzymy sobie chociażby na obligacje tutaj dziesięcioletnie, no to możemy zauważyć, że od tutaj 7 kwietnia do ATH one wzrosły o 16,7%, więc no, to jest jakby wynik, który no, nie jest spotykany za często na tego typu rynku, tak? To jest rynek obligacji, jest rynkiem bardzo stabilnym, więc takiej dużej zmienności tutaj po prostu nie ma. No i też to wynikało między innymi właśnie z tego, że po prostu ludzie uciekali z tych obligacji, tak? Dlatego właśnie tutaj ten procent rósł. Też Chiny bardzo mocno sprzedawały swoje gdzieś tam obligacje skarbowe, które mają, jeżeli chodzi o ich portfolio. Także myślę, że administracja Trumpa, widząc, co się dzieje i jak to wszystko idzie w no, niepokojącą jednak stronę, ponieważ patrząc na cały ten plan Trumpa, no to jego jednym z głównych założeń było właśnie to, żeby no, te obligacje były jak najniższe, tak, żeby ten procent właśnie był jak najniżej, żeby też można było refinansować dług na jak najlepszych warunkach, co do tej pory mu się udawało, ponieważ zmniejszył się on tutaj o około 20%, tak, jeżeli popatrzymy sobie na właśnie jak to wyglądało w ciągu ostatnich miesięcy i tutaj od tego ATH właśnie 25 stycznia do tutaj tego momentu przed kilku dni spadliśmy 20%, więc Trump realizował to póki co bardzo dobrze, no ale tutaj w ciągu kilku zaledwie dni bardzo szybko się to odwróciło i musieli jakoś reagować. Podobnie wyglądało to na obligacjach właśnie 30-letnich, które również bardzo mocno poszybowały w górę, więc to po prostu była to bardzo niepokojąca sytuacja, jeżeli chodzi o rynki finansowe. Patrząc sobie gdzieś tam na takich skutecznych traderów, chociażby na Hyperliquid, widzimy, że cały czas większość z nich jednak jest w shortach na BTC. Shorty, które otwierali oczywiście na jakichś tam wyższych poziomach, ale większość z nich też tego longa dalej sobie trzyma. Jeżeli chodzi o aktualną mapę likwidacji, to widzimy, że takie poziomy, gdzie ta płynność jest zebrana najbardziej, to jest teraz gdzieś tam okolice tych 86,5 tysiąca, właśnie w górę, między 83 600 a 83 800. To jest właśnie takie miejsce, gdzie ta płynność się zebrała, więc też jest jakaś taka szansa, że być może właśnie tam po tą płynność będą chcieli market makerzy pójść. Jeżeli chodzi z kolei o nasze altcoiny, to całe portfolio jest w tej chwili tak naprawdę na zero. Tutaj właśnie po tym odbiciu wczorajszym wróciliśmy na ten poziom tak naprawdę break-even i w tej chwili widzimy, że cały czas najgorzej radzi sobie Bera, która wczoraj zachowała się dosyć ciekawie, ale też dziwnie, ponieważ jak patrzymy sobie na wykres Bery, To ona zaliczyła tutaj bardzo mocne wzrosty, tak? To jest tego poziomu około 3,3 dolara, poszybowała do około 5,15 tutaj widzimy, a na niektórych giełdach to było nawet okolice 6 dolarów, tak? Więc zaliczyła ona wzrost w ciągu kilku godzin o jakieś 80%. Tutaj oczywiście później dosyć mocno spadła, w tej chwili jest na poziomie około 4 dolarów. No ale tutaj było widać naprawdę bardzo dużą moc, jeżeli chodzi o te zakupy. Cały czas w tym portfolio najlepiej radzi sobie oczywiście SPX, który w tej chwili jest na poziomie około 0,45. No i nie chcą generalnie jakoś tam jeszcze niżej spadać, tak? Tutaj nawet w czasie tych ostatnich takich mocnych spadków, kiedy Ether spadał już nawet na tam okolice 1380 dolarów, no to SPX trzymał się cały czas tutaj w okolicy tego 0,39, 0,40, więc no nie było tam za bardzo chętnych, żeby na tych poziomach już to sprzedawać. I też również wczoraj widzieliśmy fajne odbicie, bo SPX zrobił tutaj właśnie w kilka godzin około 30%, więc cały czas jest to moim zdaniem jeden z silniejszych altcoinów, jeżeli chodzi właśnie o cały rynek altów, który generalnie w tej chwili, no jak widzimy, świeci się praktycznie cały na zielono, ale znowu trzeba brać pod uwagę to, że patrząc sobie na ostatni gdzieś tam tydzień, czy też szczególnie miesiąc, to większość tych projektów cały czas jest na sporych minusach. Jednak tak naprawdę niezależnie od tego, co byście wczoraj kupili gdzieś tam z rana, no to najprawdopodobniej dzisiaj bylibyście na plusie, ponieważ cały rynek świeci nam się na zielono, tak? Więc to na pewno też jest dobre. No i też możemy właśnie sobie zauważyć, że dosyć mocno nam wzrósł cały tutaj rynek altcoinów. Tutaj właśnie z tego dołka od 7 kwietnia do właśnie wczoraj, tutaj od tego dołka do szczytu zrobiliśmy około 15%, jeżeli chodzi właśnie o wszystkie altcoiny. Wracając jeszcze do portfolio, no to widzimy, że TAO wróciło tutaj na lekki plus, około tam 7%, Ondo wróciło także na lekki plus, Sonic jest mniej więcej na 0, no i ta Bera, która radzi sobie póki co najsłabiej i to jest w tej chwili altcoin, który ewentualnie będę rozważał, żeby wymienić coś innego, jeżeli nie będzie ona performowała jakoś tam za dobrze w kolejnych tygodniach. Zobaczymy, bo ciągle wydaje mi się, że Bera tutaj ma jeszcze potencjał i może zaskoczyć. No a jeżeli nie, to tak jak mówiłem w ostatnim filmie, też nie będę się wahał do tego, żeby ewentualnie ją coś innego zamienić. Między innymi też mówiłem Wam o tokenie Hype, który cały czas także sobie obserwuję i również radzi sobie on całkiem dobrze. Patrząc sobie tutaj właśnie od tego dołka 7 kwietnia do wczorajszego szczytu zrobił on około 50%, więc bardzo ładny wynik jak na token z też takim market capem. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj, jeżeli chodzi o alty, ponieważ widzimy, że w tej chwili większość z nich jednak tam jakieś odreagowanie ma, co też jest czymś naturalnym, szczególnie po takich wzrostach, które miały miejsce właśnie wczoraj. No to nic dziwnego, że takie odreagowanie ma miejsce. No i też mi się wydaje, że może być tutaj dzisiaj jakieś deryskowanie się właśnie przed tym odczytem inflacji, żeby właśnie zobaczyć, jak to będzie wyglądało i czy jest bullish, czy jest bardziej bearish, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt. Widzimy też, że dosyć mocno spadły teraz szanse na recesję w USA w tym roku, tak? To jest tego poziomu już około Nawet tam 6%, spadliśmy obecnie do około 50%, co oczywiście jest związane właśnie z tą decyzją wczorajszą Trumpa oraz takim powiedzmy trochę uspokojeniem się całej tej sytuacji taryfowej, która była już bardzo zaogniona i która cały czas jest zaogniona, jeżeli chodzi właśnie o aspekt USA-Chiny i na to trzeba na pewno patrzeć, jak to będzie wyglądało, ponieważ jeżeli oni się nie będą z sobą dogadywali, no to może być to właśnie taki potencjalny gdzieś tam czarny łabędź w powietrzu. No i również też nam spadły szanse na to, że Fed będzie obniżał stopy procentowe już w maju, tak, to jest tego poziomu około 36% na właśnie to, że taka obniżka będzie miała miejsce. Teraz spadliśmy już tutaj bardzo nisko, ponieważ jest to tylko jakieś tam 12-13%. No a szansa na to, że tych obniżek nie będzie, to już jest 85% i wydaje mi się, że jeżeli tutaj Trump znowu nie zrobi jakiegoś fikołka o 180 stopni i nie zacznie znowu rzucać po prostu taryfami na cały świat i no, ta sytuacja nie wróci, która miała miejsce ostatnio, no to nie będzie tych obniżek w maju, ponieważ no, w tej chwili nie ma podstaw za bardzo tego, żeby właśnie to robić, także z tym będziemy musieli raczej poczekać gdzieś tam ewentualnie do czerwca czy do lipca, kiedy będą kolejne spotkania właśnie Fedu. No i patrząc sobie tak teraz właśnie pod kątem gdzieś tam cykliczności i tego, co jest przed nami, to myślę, że co może nam się właśnie składać taką całość, że w ciągu tych kolejnych miesięcy zobaczymy tą kolejną falę wzrostową, o której właśnie tutaj mówiłem wielokrotnie, pod którą też gdzieś tam się przygotowuję, która uważam, że będzie miała miejsce. I myślę, że może wyglądać to podobnie, jak miało miejsce właśnie w tym okresie tutaj, który mieliśmy, czyli od marca zeszłego roku do właśnie gdzieś tam września, kiedy rynek sobie gdzieś tam konsolidował, były jakieś tam mniejsze, większe spadki, ale generalnie patrząc sobie tak z perspektywy makro, szliśmy raczej bokiem. No i potem właśnie nastąpiła ta fala wzrostowa, która trwała mniej więcej od tutaj początku września do gdzieś tam właśnie początku stycznia, tak? No i teraz właśnie mamy te spadki. Przydałaby się teraz właśnie jakaś tam konsolidacja i akumulacja przez te kolejne tygodnie, żeby później właśnie móc budować sobie miejsce pod tą kolejną falę wzrostową, która, no zobaczymy kiedy będzie, tak? Ponieważ no, według cykliczności te największe wzrosty powinny nastąpić gdzieś tam w okolicy jesieni. No i biorąc pod uwagę właśnie obecną sytuację oraz też potencjalne decyzje Fedu, które mogą się pojawić, no to też być może te wzrosty poczną się nam szybciej, tak? Szczególnie właśnie jeżeli na przykład w czerwcu czy lipcu Fed zacznie obniżać stopy procentowe, kiedy na przykład zakończy się okres quantitative tightening, to wszystko może wpłynąć właśnie na to, że te wzrosty będą miały miejsce już szybciej. No i będzie wyglądało to niekoniecznie tak, jak tutaj miałoby to być właśnie zgodnie z cyklicznością. Tak czy inaczej uważam, że ta kolejna fala wzrostowa będzie, stąd też właśnie moje przygotowanie na to, kupując między innymi właśnie te konkretne altcoiny, czy akumulując dalej sobie Ethera, który tutaj, no po tym już wejściu właśnie do tą strefę, do której schodził tak naprawdę za każdym razem podczas każdego cyklu, ma teraz szansę na to, żeby właśnie zacząć się stąd odbijać, tak, do jakich poziomów on jeszcze dojdzie w tym roku. No tego nie wiemy, tak, oczywiście te nastroje co do Ethera i do jego wyceny, to jakieś takie predykcje na pewno cały czas się zmniejszają wśród większości osób, biorąc pod uwagę to, na jakich poziomach jesteśmy obecnie teraz, czyli te 1000 około 1500-1600 dolarów, no to nawet powrót na takie 3000 dolarów byłby czymś naprawdę, myślę, dobrym dla większości osób, szczególnie jeżeli ktoś tutaj tego Ethera sobie akumuluje, co ja właśnie staram się po prostu robić. Jeżeli chodzi jeszcze o Ethera, to też pojawiły się wczoraj informacje jeszcze przed tym pumpem, że właśnie portfele powiązane z World Liberty zaczynają sprzedawać swoje Ethery po tej cenie około 1465 dolarów. I tutaj właśnie mam informację o tym, że generalnie World Liberty wydało około 210 milionów dolarów, aby kupić Ethera po średniej cenie około 3259 dolarów, więc są oni obecnie na minusie jakieś tam ponad 50%. No właśnie widzimy, że to jest ponad 125 milionów dolarów na minusie, więc jest to dosyć dziwne, że zaczęli to sprzedawać, szczególnie jeszcze po takiej cenie przed tym pumpem, skoro i tak wiedzieli, że będzie miało to miejsce. No ale też nie jest to do końca jakoś tam potwierdzone, że to właśnie był ich konkretnie adres, także no nie miało to jakoś tam przełożenia też na wycenę ETH, jednak jest to dosyć dziwne i mam nadzieję, że to się nie będzie gdzieś tam kontynuowało i że po prostu poniżej tej ceny swojego wejścia nie będą oni tego Ethera za bardzo zrzucać. To jeszcze takie małe przypomnienie dla osób, które chcą uczyć się tradingu albo chcą z tradingiem zacząć w ogóle swoją przygodę, to tutaj na moim kanale macie także taki filmik jeszcze z gdzieś tam 2023 roku, gdzie nagrałem właśnie taki materiał dla początkujących o tym, jak rozpocząć trading na krypto bez doświadczenia. Jest to filmik, który ma tam 13 minut, więc nie jest jakoś tam bardzo długi, a myślę, że może dać Wam tutaj sporo takiej podstawy do tego, żeby gdzieś tam tym tradingiem się zająć, także link do tego filmu macie poniżej w opisie, możecie sobie tam właśnie zajrzeć i zobaczyć, o czym mówiłem. Oraz także przypominam Wam o naszym Discordzie Koszary Tradingu, gdzie również możecie tego tradingu się uczyć, jeżeli jest to coś, co Was interesuje, ale także są tutaj inne działy związane z innymi tematami odnośnie rynku krypto. Macie tutaj główne ogłoszenia, macie analizy rynkowe, macie także zagrania naszych traderów, którzy każdego dnia wrzucają informacje o tym, co wchodzą, co rozgrywają, jakie projekty, <clears throat> czy to właśnie też na spocie, czy to na dźwigni. Także myślę, że warto tutaj dołączyć, jeżeli Was tutaj jeszcze nie ma i korzystać z tego, co ten Discord daje, ponieważ jest tutaj naprawdę dużo fajnych, ciekawych rzeczy, więc polecamy sobie tam dołączyć. Także reasumując to, co teraz trzeba na pewno obserwować, jeżeli chodzi o rynek krypto, to po pierwsze sytuacja właśnie między Chinami a USA oraz to, jak będą się dogadywali i czy ta wojna handlowa między nimi będzie się łagodziła, tak? Jeżeli zobaczymy właśnie jakieś objawy tego, że się dogadują, to na pewno rynek zareaguje na to też pozytywnie i możemy tutaj widzieć jakieś jeszcze większe wzrosty. Kolejna sprawa oczywiście to jest dzisiejszy odczyt inflacji CPI, który również warto obserwować. Około godziny 14:30 dostaniemy właśnie informację o tym, jak to wygląda, co również nada jakiś tam kierunek dla rynków na kolejne dni. No i oczywiście sam Trump, tak, to co będzie mówił, to o czym będzie pisał, to co będzie przedstawiał, jaką będzie tutaj tworzył narrację dookoła siebie, to jest na pewno też kluczowe, szczególnie jeżeli po prostu jesteście w rynku cały czas, nie wiem, tradujecie, jesteście aktywni, no to na pewno Trumpa trzeba po prostu śledzić, <laughs> ponieważ teraz to on nadaje właśnie rytm tego, co się dzieje na rynku krypto Także na pewno trzeba tutaj kontrolować jego wypowiedzi. No i patrząc sobie tak ogólnie w tej chwili na rynek, no to wygląda to póki co dobrze. Są to jakieś podstawy do tego, żeby sądzić, że dołek na Bitcoinie jest już faktycznie za nami. No i właśnie, że ten poziom tutaj ostatni, czyli te 74,5 tysiąca dolarów, które widzieliśmy, że był to ten lokalny taki dołek. To jest też taka strefa, którą sobie tutaj zaznaczyłem, ponieważ jest to strefa, którą tutaj właśnie, <clears throat> ponieważ jest to poziom poprzedniego ATH jeszcze z zeszłego roku, tak, który tutaj właśnie wybiliśmy na poziomie tych około 73,5 tysiąca dolarów. Także to na pewno jest taka strefa, do której gdybyśmy zeszli, to trzeba by ją mocno obserwować, czy nie polecimy jeszcze niżej, ponieważ gdyby ona właśnie nie utrzymała, tak, jakby te poziomy poprzedniego ATH, gdyby one nie wytrzymały, to tutaj moglibyśmy widzieć jakieś jeszcze niższe poziomy, no ale póki co na to się nie zapowiada, póki co ten poziom został właśnie tutaj wybroniony, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach, czy będziemy właśnie mieli jakąś tam dalszą pompę na rynku, powiedzmy w okolicy tych 90 tysięcy dolarów, zebranie tutaj płynności z shortów, czy raczej gdzieś tam będziemy się trzymali na tym poziomie około tych 80 tysięcy dolarów. Na pewno dobrze byłoby, gdybyśmy utrzymali się na Bitcoinie powyżej tych 80 tysięcy. No i to będzie zależało głównie właśnie od samej giełdy, od tego, jak zachowa się S&P w kolejnych dniach, czy będzie trzymało właśnie się na poziomie powyżej tych 5000 dolarów, czy być może zobaczymy tutaj jakieś właśnie odreagowanie, tak jak mówiłem na początku tego filmu, w kolejnych dniach, tygodniach jakieś mocniejsze, czy będziemy budowali właśnie tutaj podstawę pod kolejne ATH potencjalnie w tym roku. Także no póki co wygląda to ok, na pewno jest lepiej niż było jeszcze wczoraj w zasadzie w pierwszej części dnia. Teraz trzeba tylko patrzeć na to właśnie, jakie dane będą się pokazywały w związku z Chinami, jakie będą dane CPI oraz to, jaką narrację będzie tworzył Donald Trump, ale nie wydaje mi się, żeby miał on teraz zrobić coś takiego, jak już widzieliśmy wcześniej, czy jakąś tam manipulację w drugą stronę, ponieważ no tutaj myślę, że głównym takim czynnikiem tej decyzji był właśnie ten rynek obligacji w USA, który póki co gdzieś tam tutaj ten procent spada, który właśnie po tym wczorajszym ogłoszeniu trochę się ustabilizował. Także myślę, że na tym Trumpowi właśnie zależy i będzie on pilnował, żeby po prostu no ten poziom szedł raczej w dół. Także to by było na tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie o obecnej sytuacji rynkowej, jak się w tym odnajdujecie, czy coś tradujecie, czy raczej jesteście po prostu poza rynkiem i tylko obserwujecie. A my widzimy się już niebawem, prawdopodobnie w sobotę, wtedy sobie podsumujemy cały tydzień, zobaczymy, jakie dane właśnie mamy dostępne oraz będziemy tworzyli jakieś tam konkretne strategie pod dalsze rozgrywanie rynku. Także póki co dzięki za obejrzenie i widzimy się niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!